Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest na mapie Silver Ridge. No i dzisiaj będziemy tutaj polować na wapiti, niedźwiedzie i mulaki. Miejmy nadzieję, że jeszcze jakaś zwierzyna się tutaj inna pojawi, ale takie założenie mamy na sam początek. A jak się nasze losy potoczą, to zobaczymy. Póki co jest poranek, mianowicie jest szósta godzina, więc spokojnie, spokojnie na razie tutaj na naszym terytorium, ale już coś widzę, idzie wapiti. Yy, szybkie użycie sprayu. Tutaj, poczekajcie, poczekajcie. Nie to, tylko to. I użyjmy jeszcze lornetki i będziemy rozglądać się po okolicy. One idą, idą tutaj w naszą stronę. Dobrze, że użyłem tego sprayu. Szkoda, że tylko takie malutkie osobniki, ale kurde, idą w moją stronę. Mm. I będziemy w nie strzelać ze względu na to, że są tylko takie malutkie. Tutaj jest jeden. Oj, mogłem jeszcze w tego oddać strzał, ale lepiej nie. Dobra, na początku mamy wapiti bardzo malutkie, ale to nic. Spokojnie rozgrzewamy się i będziemy szukać czegoś większego. Miejmy nadzieję, że niedźwiadek jakiś tutaj nam się pojawi. No ostatnimi czasy te niedźwiedzie tutaj robiły robotę, więc spokojnie. Mamy y, trafionego samca, bardzo malutki i prawa łopatka, kręgi piersiowe, prawe płuco, kręgosłup piersiowy. Dobra. Gdzie jest ten kolejny? Zew gotowy, owce. Nie wiem, czy będziemy na owce polować. Jeżeli będą jakieś inne osobniki, to oczywiście polujemy, ale tutaj będziemy skupiać się tylko na tych, które sobie założyliśmy. No i jest samica, dwieście piętnaście kilogramów, level pierwszy, prawe płuco. Tak dostała. Ostrzega. Ciekawe, jak daleko on jest. osiemdziesiąt metrów, tak? Około. Fajnie, jakbym go tutaj gdzieś widział, ale chyba nie dane mi będzie go zobaczyć. Nie wiem, gdzie nawet on tutaj jest. Z której strony on tutaj oddał dźwięk, to wiem, ale nie widzę go.
Poczekamy chwilkę i może, może, może jakaś tutaj szansa będzie na, na oddanie strzału. Oczywiście rozglądamy się po okolicy, bo możliwe, że tutaj gdzieś z ty... Oj, właśnie, widzę już. Chyba będziemy się stąd powoli wycofywać i skorzystamy z tamtej okazji, skoro on tutaj nie pojawił się, to raczej nam uciekł. Ale mamy tutaj jednego osobnika, który... A, dobra. Mamy tutaj jednego osobnika, który nas teoretycznie powinien zadowolić. O, tutaj idzie. Spokojny jest. I tu mamy... Kurde. Ani nawet, nawet dwójki nie ma. E, musimy chyba się pospieszyć i oddać strzał do tego niedźwiedzia. Dobrze, on już leży, więc wszystko jest ok. Kurde. Drugi level, a tu mamy niedźwiedzia. No i co ja teraz mam zrobić? Dobra, miało być wapiti. To będziemy skupiać się na tym wapiti. Chociaż tym niedźwiedziem też bym nie pogardził. Ale że ostatnio było troszeczkę dużo tych niedźwiedzi i jest dalej dużo. Kurde. I tutaj jeszcze jeden strzał. Nie wiem, co tu się tu dzieje. Dobra, niedźwiedź leży. Kurde. Ej, naprawdę. Powiem wam szczerze, że e, od kiedy gram, nie spotkałem tyle tutaj niedźwiedzi, żeby tak, no, można powiedzieć, odcinek w odcinek. Bo teraz jak tylko włączam grę, to od razu nagrywam. Jest nowy sprzęt, więc mm, idzie mi to troszeczkę szybciej. Tutaj jest on. Oj, i tutaj mamy wapiti, ale malutkie, więc odpuszczamy chyba sobie. Sprawdźmy, zobaczcie, gdzie on tutaj leży. Wlazł tutaj w te krzaki, biedny padł. No i sprawdźmy, jest to sreberko level trzeci. Samica i trafiony w prawe płuco, lewe płuco. U, ciutkę niżej i by było serduszko. trzysta trzy metry, więc fajnie, fajnie, fajna odległość. Yy, Wapiti jeszcze tutaj jest. No ale my sobie odpuszczamy. Już nastrzeliliśmy się na początku w takie malutkie levele. Teraz idziemy. Spłoszymy je. Trudno się mówi. Zobaczcie, on nawet nie ucieka. Uciekaj mi stąd.
Jakiś kurde. Nie wiadomo, co z nim się tutaj dzieje. Zakochany czy co. No i mamy. Zobaczcie, kolejny. Nawet, o ty kurde. Wsio mi stąd. Co tak się patrzysz na mnie? Zaniepokojone jest. No jak, jak zaniepokojone? Uciekaj mi stąd. Bo cię zaraz poczęstuję tutaj. Dobra, sprawdźmy. I mamy kolejnego niedźwiadka. Level czwarty, samiec, sreberko, trafiony w prawe płuco, lewe płuco, dwieście dziewięćdziesiąt siedem metrów, daleko, daleko, daleko. Teraz szukamy tutaj. Tutaj szukamy naszą kolejną zdobycz. Czekajcie, gdzieś ona tutaj była. Musimy, o, dwa zero dwadzieścia pięć, czyli gdzieś tutaj będzie leżeć. Dobrze, że zostanie odnaleziony, ale niedobrze, że został jakoś nie tak trafiony. Jednak to był tutaj większy level niż te ostatnie. Szkoda. Miejmy nadzieję, że jako tako został trafiony. Zobaczmy, ale go tutaj wykręciło. No, drugi strzał też nie był dobry. A szkoda. Ale nic. Gdzieś tam w tył ta jedna kula poszła. Trudno. Dobra, to będziemy chyba musieli jeszcze tutaj podejść do tego jeziorka i sprawdzimy sobie, co nad tym jeziorkiem słychać. Może tam się nam los jakoś uśmiechnie i odnajdziemy coś. Możliwe, że spotkamy tutaj niedźwiedzie. Co dobra pora. One mogą się tutaj pojawiać. I zobaczcie, w końcu coś większego. Oddamy od razu strzał. Jest to bardzo daleko, ale trudno. Oj, niepotrzebnie. To jest dwójka, dobra. Tamta jedynka nawet nie została trafiona. Kurde, jest niedźwiedź. Siódemka. Ale, ale wtopa. Wapiti, niedźwiedź. Tu też jest wapiti. Dobra, cel pal w niedźwiedzia.
I jeszcze jeden. Kurde. Jeden i drugi. To jeszcze jeden jakiś jest. Szkoda, że tak daleko. I tutaj jeszcze jeden był. Wow! Kurde. Ale to to skucha wyszła. No. To ja się tego nie spodziewałem. Tutaj te maluchy uciekają. Zobaczcie, tutaj są te trzy niedźwiedzie. I siódemka. A, to dobra, to idziemy w tamtą stronę. Wyruszymy sobie po naszego niedźwiedzia. W sumie to dwa niedźwiedzie i pójdziemy później do góry. Dobra, jest tutaj nasze wapiti. No, ładne. Ale je tu kurde wykręciło. Lewe płuco, prawe płuco, tak zostało trafione. I trzysta czterdzieści trzy metry. No, coraz lepiej, coraz lepiej mi idzie. Może ten drugi strzał mm, nie jest celny, ale pierwszy jest zabójczy. Mamy tutaj już pierwszego osobnika, już go widzę, wy też już go widzicie na ekranie. No i tutaj mamy, o jest i drugi. Bardzo fajnie. Sprawdźmy. Czwóreczka. Prawe płuco, lewe płuco, dwieście siedemdziesiąt cztery metry. To był chyba ten, który już się ruszył, tak mi się wydaje. A ten, a ten jest trójeczka i prawe płuco, lewe płuco. To ten stał bodajże, a tamten drugi się nam troszeczkę poruszył, ale został trafiony. Dobra. Rozglądnijmy się, rozglądnijmy się. I jeszcze tutaj po okolicy. Mo- Oj, kurde. Ale nie. Tutaj mamy wapiti. Hmm. I mamy czwórkę. Może jakbyśmy... Ale kurde. Czy naprawdę warto będzie tyle iść? No i znowu ta zabójcza odległość. Oj. Nie jestem pewien, czy to jest dobry plan. Ale już jak się zapuściliśmy na te niedźwiedzie, ten jest tu. Bardziej bym chciał tego upolować.
No i nie wiem. Dobra. Gdzie on tutaj jest? Tutaj jest. Co było? Oj, coś tutaj idzie. Tylko co? Ja tutaj coś widziałem. Tylko nie wiem co. Na razie wstrzymam się ze strzałem, bo możliwe, że to był jakiś niedźwiedź. Na bank coś tutaj. Zobaczcie, kurde. To był niedźwiedź. Spróbujmy wabika użyć. Gorzej jak przyjdą nie te, co potrzeba. Posadźmy pieska. Ty kurde, zobacz. Jest. sto metrów. No i co? Nie wiem, co tu się zadziało, ale dostał konkretnie. Dobra. Nie wiem, jak on dostał nawet. Szczerze powiedziawszy. Leży. Aj, pewnie te nasze... Pewnie te nasze niedźwiedzie, te duże, z tym dużym levelem, już tam gdzieś uciekły naprawdę daleko. Ale ja będę wyruszał za nimi. Oj, ty musisz, niedźwiadku, trochę... No nie, czekajcie. Chren z tamtym. Weźmy tego. Zobaczmy tu. Czy jeszcze jakiś niedźwiedź jest? Hmm. Chyba pójdę właśnie po ten... Po tamte większe sztuki, wyruszę w tamtą podróż, daleką po tych górach i spróbuję je odnaleźć. Czeka mnie na pewno spora wyprawa. Póki co sprawdźmy. Czwarty level. No, lewe płuco, prawe płuco. Bardzo dobrze. Dobra. Moi drodzy, ja wyruszam na polowanie tam na samą górę. Moi drodzy, ja wyruszam na samą górę za tymi niedźwiedziami, które tam widzieliśmy. Zobaczymy, czy je jeszcze spotkam, czy nie. Minęło już sporo czasu, więc no, nie wiem, czego się spodziewać. I jeszcze rozglądę się tutaj po okolicy.
I o kurde. I jeszcze nasz niedźwiedź jeden leży. Tutaj mamy naszą zgubę. I zobaczmy, co się tutaj zadziało. I mamy sreberko. I trafione prawe płuco, brzuch, wątroba, lewe płuco. Okej. Wyruszamy na górę. O ty kurde, ostrzega. Ty no, ale gdzie on jest? Szóstka. Ej, cholera jasna. Więc będziemy szli w tą stronę. I, i zobaczcie, tak jak mówiłem, on jest już nasz. To było dobre, aby pójść za nim. I zobaczmy, jak dostał. Dostał konkretnie, mamy go. Zobaczmy, jak on tutaj został ustrzelony. Leży sobie. Ale go tutaj wyciągnęło jakoś dziwnie. I to jest złoto, szósty level. Lewa łopatka, lewe płuco, serce, dwieście dwadzieścia cztery metry, dwieście kilogramów. Moi drodzy, no i tym akcentem niedźwiedzim kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia niebawem.